Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Scratchowym. Tu żaden dawno odcinek się tutaj nie pojawił, ale chyba powinien, szczególnie że mamy nową wersję Scratcha od 2019 roku. Parę rzeczy tutaj się zmieniło, przede wszystkim wygląd interfejsu. No ale większość rzeczy działa bardzo podobnie jak w starym, więc myślę, że z używaniem tego programu nie powinno być problemu. Dzisiaj, słuchajcie, nagram taki krótki filmik, mam nadzieję, że nie będzie za długi, dotyczący jednego zadania, które znajduje się w podręczniku To Lubię do klasy piątej w dziale powtórzeniowym Trenuj z Robikiem. Jest to zadanie, w którym mamy zrobić następującą rzecz. W projekcie programu Scratch dla wybranego duszka zbuduj skrypty, dzięki którym będziesz sterował tą postacią za pomocą klawiatury. Umieść na scenie 10 kulek przynajmniej w trzech różnych kolorach. Zaprogramuj postać w taki sposób, aby po dotknięciu kulki powiedziała, jaki kolor ma kulka. No jest to generalnie dość proste zadanie. Jeżeli ktoś wcześniej potrenował na Scratchu ze wcześniejszymi zadaniami, które były w podręczniku, nie powinien mieć problemu, ale tutaj szybko pokażę, jak to należy zrobić. Ja w tej chwili uruchomiłem Scratcha pierwszy raz na swoim komputerze domowym, więc uruchomi mi się w wersji angielskiej. Jeżeli chcemy wersję polską, no to tutaj klikamy na globus. No i oczywiście wybieramy sobie język polski. Tutaj taka uwaga, że z tym tłumaczeniem polskim w tej nowej wersji Scratcha na razie bywa różnie <laughs> i to czasem po prostu kolejne uruchomienie powoduje nam, że na przykład się nam nie pojawiają komunikaty po polsku, albo że tutaj pisze po angielsku, jak przeciągniemy to już tutaj w miejscu, gdzie tworzymy skrypty, jest po polsku. No jest w każdym razie z tym trochę zamieszanie, ale myślę, że to niedługo zostanie opanowane i ta wersja będzie w pełni spolszczona. Dobra, no oczywiście zaczniemy sobie od kiedy kliknięto zielona flaga. Będziemy posługiwać się kotem. Zmniejszymy sobie tego kota trochę. Tutaj, słuchajcie, zniknęły te takie ikonki, które służyły do zmniejszania, więc chyba żeby zmniejszyć, trzeba tutaj zmienić po prostu wielkość. Damy sobie 60, tak? I to będzie nasz kot. I teraz co? Nasz kot ma się poruszać za pomocą klawiszy, więc zbudujemy dla niego skrypty. Będzie tak, strzałka w górę, to wybierz kierunek, przechodzimy do grupy ruch, ruch, ustaw kierunek na, no właśnie, teraz też tu mamy w ten sposób to zrobione, czyli tak bardziej graficznie i przesuwaj powiedzmy o 10 kroków. Dobra, działa. No to teraz to samo duplikuj, duplikuj i duplikuj. No i wybieramy strzałka w lewo, kierunek 90 w lewo, strzałka w prawo, kierunek w prawo, strzałka w dół, kierunek w dół. Dobra. No i patrzmy, czy teraz nasza postać będzie się poruszać. Tak, porusza się. Tu jeszcze można by było, słuchajcie, żeby on się nam tak w kółko nie obracał i znowu nie ma tych opcji, które tu były wcześniej, ale gdzieś widziałem, tylko teraz nie wiem, czy znajdę, że można ustawić kierunek za pomocą klocka. Czekajcie, tylko czy teraz ja to znajdę? Jeżeli na brzegu odbij, ustaw wskaźnik, kierunek, leć, pozycja. Dobra, ustaw kierunek, pozycja. No najpierw ustawimy sobie jeszcze kierunek na starcie może. Dobra, niech to będzie taki kierunek. I ustawimy sobie jeszcze pozycję startową na środku ekranu. Idź do XY 0, 0, czyli tak po uruchomieniu programu, żeby tak to wyglądało. No a teraz te kierunki, słuchajcie, no trochę tutaj faktycznie pozmieniali to, co to jest. Oprócz płaszczyźnie poziomej, nie, to tu już to nie działa tak. No dobra, może o, jest. Kierunek obrotu, styl obrotu, ustaw styl obrotu, widzicie, jak patrzę. Lewo, prawo. Dobra, czyli ustaw styl obrotu lewo, prawo. Odpalimy sobie pyk, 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 pyk. No oczywiście jakbyśmy mieli inną postać, to moglibyśmy ustawić sobie jakiegoś, nie wiem, robaka widzianego z góry, żeby chodził we wszystkich kierunkach i by nam to wcale nie przeszkadzało. Dobra, czyli w zasadzie to, co ma robić kod, już jest zrobione. To teraz potrzebujemy nowego duszka i tym nowym duszkiem będzie nasza jakaś kulka. Tutaj mamy wybierz duszka, maluj, niespodzianka, wczytaj duszka, wybierz duszka, tak, z biblioteki. No i szukamy jakiś ball, czyli kulka, dobra, mamy ball i teraz co? Cyk, zobaczmy sobie na kostiumy. Tak, mamy różne kostiumy, więc wykorzystamy tą kulkę. Możemy sobie zrobić tutaj coś takiego, że te kulki będą się pojawiać jakby w losowych miejscach. Czy zadanie tego nie wymaga, ale moglibyśmy coś takiego zrobić. Czyli na przykład kiedy kliknięto zielona flaga, no to idź do XY i teraz, żeby to XY było, słuchajcie, losowane, tak, czyli losuj X z przedziału Od minus 220 do 220 i Y losuj z przedziału powiedzmy od minus 160 do 160. Tak. No i zielona flaga, czyli te kulki powinny nam się pojawiać w różnych miejscach. Dobra, no i teraz jak zaprogramować kota, żeby trzeba będzie zaprogramować jakby dotknięcie kulki przez kota, tak? I teraz zrobimy to odpowiednim czujnikiem, tak? Czyli jeżeli dotyka, tak? Czyli jeżeli dotyka koloru, tylko oczywiście musimy to zrobić, słuchajcie, w odpowiedniej konstrukcji. Sobie tutaj przeorganizujemy, tak? I co? Zawsze, jeżeli dotyka koloru i teraz jeżeli wybierzemy sobie, o, mamy tutaj taką pipetę do wybrania koloru, celujemy kolor żółty, najlepiej ten ze środka, tak? Dobra, bo tutaj mamy taki gradient na tej kulce, tak? Więc wybierzmy ten środek, żeby on tak dotykał jak najbardziej środka. No to wtedy powiedz będzie wygląd, tak? Powiedz kulka żółta, tak? Odpalamy i sprawdzamy, czy to działa. Kulka żółta, dobra. To mi powinno zniknąć, czyli zmienimy na powiedz przez czekajcie, powiedz przez 2 sekundy, bo tak to nie znika. Oczywiście jakby dotknął innej kulki, to powinno zniknąć, ale kulka żółta, może nawet zmienimy na sekundę. Cyk, czyli jeszcze raz kulka żółta, a tu dobra. No i teraz sobie tą kulkę, możemy ją nazwać żółta, żebyśmy wiedzieli, że jest żółta, tak. Zduplikujemy, duplikuj, duplikuj, no i tu zmienimy kostium na niebieska, powiedzmy, a tutaj zmienimy kostium na, powiedzmy, zielona, tak. I teraz tutaj oczywiście zmienimy sobie nazwy. Niebieska, zielona. Możemy też skopiować te skrypty do tamtych kulek, czyli cyk tutaj. Fajne te animacje są, bo widać, do której kulki będziemy kopiować. Cyk, czyli każda z tych kulek ma teraz taką losową animację. Tak czy nie tak? Czekajcie. O, nawet ma po dwa razy, nie wiem czemu. Czyli to Aha, bo jak zduplikowałem, to już miała przecież ten program. No właśnie, czyli to niepotrzebnie to robiłem, ale cyk, dobra. No i w tej chwili musielibyśmy jeszcze oczywiście u kota dołożyć sobie duplikuj, cyk, duplikuj i tutaj cyk, tak, i zmienić kolory, czyli jeżeli dotyka koloru zielonego, to powiedz kulka zielona i jeżeli dotyka koloru cyk, niebieskiego, to kulka niebieska. Tak, odpalamy i sprawdzamy, czy to działa. Kulka niebieska, kulka żółta, kulka zielona. Tak jak widzicie, kot się chowa nam pod kulki, ponieważ kot został dodany pierwszy, a kulki później, więc są jakby na tych warstwach wyższych, ale tu gdzieś to można zmienić. Czekajcie, następny kostium, następne tło, zmień rozmiar, przesuń na wierzch. Tak, czyli damy tutaj jeszcze, żeby kot był na samej górze. Cyk. Dobra, pyk, żółta, zielona, niebieska, tak? W zadaniu jest, że kulek ma być 10, ale tego już nie będę robił, ponieważ jest bardzo proste, bo każdą tą kulkę po 3 razy, jedną 4 razy zduplikować. No i sprawa załatwiona i program gotowy. Więc jak widzicie, bardzo prosty. To jest część odpowiedzialna za poruszanie się kota, to jest część odpowiedzialna za dotykanie odpowiedniego koloru. No i w kulkach jeszcze zrobiliśmy ekstra, to nie było wymagane przez zadanie, czyli losowe umieszczenie kulek po rozpoczęciu programu. Dobra, i myślę, że to wystarczy, jeśli chodzi o zadanie pierwsze. Natomiast no, pozostałe zadania to już do waszego osobistego treningu. Dobra, dziękuję za uwagę. No i zapraszam na kolejne odcinki.